A wy co? Myśleliście, że chłopaki w podróży vlog nie mają hajsu?
Siemanko, witam w mojej kuchni. Kawy, herbaty. Na dobry start dnia odpalmy radio. Montaż. Chłopaki, kawa. Ściśnie cię, nie. Dobra, chodźmy.
Czemu?
Bo już jesteśmy minutę.
Już chyba nie mamy samochodu w garażu.
No nie mamy.
To bierz tego Porszaka.
A, to
Ale bieda, tam jest to Porsche elektryczne, co? Z ładowaniem. I Mercedes GL.
Na baterię. Dużo paluszków chodzi.
Jest godzina 14 i szukamy miejsca, gdzie możemy zjeść śniadanie.
Oje.
Namierzyliśmy już puzowatą chatę. Co?
Ale tam była pupka w leginsach. O, człowieku. Dobra, ale mów dalej.
Kontynuując. Szukamy śniadania i chcemy zjeść coś innego niż mączne znowu. Mega fajnie się dzieje. Jesteśmy w odessowych koszykach. Jest 10 różnych knajp, niekoniecznie z kuchnią ukraińską, bo tutaj jest Chińczyk, tutaj jest jakieś wegańskie i zaraz mega dolatujemy. Mega. Mega.
Ja zamówiłem sobie spring rolle z krewetkami i bao z wieprzowiną, do tego napój marakuja i mango. Ukraińska kuchnia. No tu jest wszystko, co znajdziecie w Londynie na Camden Town. Jest to samo w Odessie na Ukrainie. Zaraz będziemy jedli ostrygi, krewetki i z jakieś 5 rodzajów rybek, które tutaj sprzedają w tym pięknym stoisku. No dobra, dobra. Tutaj mamy takie o ostrygi, kochani.
O.
Przepraszam, wszyscy znawcy jedzenia ostryg, wybaczcie, bo nie wiem, jak to się robi.
Ja tam paluchem.
Ja też paluchem poleciałem.
Tak? I co, dobre?
No, jakbym się całował z dnem morza.
Mm.
Sztos.
Zajebiste.
No.
Tak, bardzo dobre, w takim czosnkowo-masłowym sosie robione.
Ładnie.
Po niecałych 50 minutach doczekałem się mojej bułki i moich dwóch spring rollsów, aka sajgonek.
I co, Robson?
Dobra, biorę, biorę. Co chcesz?
To? Ja chyba wezmę tego.
Tak? To ja wezmę tego i jeszcze chyba taką tartę.
A ten jest słony, widzę. To dzień rozczarowań. Myślałem, że mój donat będzie mięciutki, ale jest suchy taki. Patrz. Jest zimny i się w ogóle nie ugina. Powinien się uginać.
Wypiekło.
Izwinicie. Mi smakuje.
Ludzi brak, brak, brak. Cała noc
Ty wziąłeś największego, Oski.
Tak, wziąłem największego. Chociaż powiedziałem, że chcę drugiego od góry, czyli takiego, którego dałbym radę zjeść, ale pan zrobił mi dwa razy większego.
Ale pan czytał w twoich myślach, przejrzał cię na wylot.
Spojrzał w moje piękne, zielone oczy i stwierdził, dobra, zawinął mu takiego batona, że go nie uniesie.
Tak. Lepiej wiedział, co potrzebujesz.
Dobra, cwaniaczku.
Biały.
Ale leje.
Ale le.
Leje.
Ketchup.
Ketchup, Oskar?
Nie, nie, nie.
Ostry? Ostry, tak.
Też dziękuję, nie.
Weź Oskar.
To jest mój kebab, nie twój. Jezu Chryste.
Jaki baton!
Ja nigdy czegoś takiego nie.
Bam.
<laughs> Ja też nie.
Idzie.
Przecież to jest wielkości małego dziecka. Jak noworodek.
Czy ten batony z Mińska to jest dziecinada, co?
Stary, ja wziąłem drugi od góry, więc to nie może być największy, nie?
Ale się najesz mega.
Zielony?
Niesamowite.
Powodzenia, ziomeczku.
No. Czekaj. Jakbym chciał, to mógłbym nim wiosłować. Taki tam kepsik za 12 zł.
Fajne jest to wszystko, no. Gdyby tylko mieć więcej pieniędzy. Kurde, takie mógłbym nawet mojej kupić taką rękawiczkę, może coś ugotowała w końcu. Nie mam pieniędzy, nie mam swoich niestety. Oskar był dzisiaj bardzo grzeczny, więc tata postanowił mu kupić nowy liquid do vape'a. Oskar, jaki chcesz smak? Jakiś wytrawny, słodki?
Bardziej słodki, słodki.
Łukasz, powiedziałbyś panu, że słodki? Co myślisz o bananie?
0.3. Banan brzmi dobrze.
Słuchajcie, ciastka bananowe. Jakby banana była za mało, to jeszcze są ciastka. Ciekawe.
No, dobrze pachnie. Fajne, bardzo ładnie pachną.
Pójdź bucha, Oskar.
Apple pie and ice cream.
Nieźle. Tak jak cię uczyłem, Krzysiek. That's for me.
Mega.
O. To jest dobry. Krzysiek, zapłacisz za mnie?
Tak. Można kartą?
Kartniczką? Później.
To z mojej kieszeni idzie, okej? Widzisz, Oskar, tak jak obiecałem. Były dobre oceny, jest liquid.
Nie no, idealnie Na zachód słońca idealnie.
Patrzcie, jak to jest schowane w ogóle. Słuchajcie, <clears throat> znaleźliśmy kolejkę górską, którą kochamy wszyscy bardzo, co? Kochamy kolejki górskie?
Tak, ja uwielbiam wysokości.
Oskar, kupiłem ci liquid. Dopiero co kupowałem liquid. Bananowy, drogi, dobry, zagraniczny. Chodź, nie bój się.
Witamy w programie Pokonywanie Słabości. Ja Czemu to tak skacze?
O Jezus Maria. Ej. Chodź wstań, dobry widok jest.
Czemu to się tak... O Jezu, idę... Jezu.
Ja się zaraz zleję, stary.
Dlaczego? Dobra, zaczynam się powoli relaksować. O!
Znowu będzie zaraz.
No nie, no przecież tak mi tego nie rób. No nie byłem.
Nie, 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 nie bujaj!
Już stary, no.
Nie, kurwa. Nie.
Nie, no Robson! Każdy wagonik jest pokolorowany na inne wzory generalnie i są to bardzo często wzory z jakichś bajek, albo filmów Disneya, albo filmów Marvela.
I co?
Fajnie było.
Fajnie, co?
No sztos.
Ej, uwierzycie w to, że ludzie w internecie, opisując tą atrakcję, pisali, że wagoniki mają brzydkie rysunki na sobie.
To...
Zamykają już!
Kurwa! Jaka to jest przygoda wsiadanie do tego. Straszna lipa, że nie mogliśmy na dole zostać, ale zamykali kolejkę w ciągu 2 minut i pani baba krzyczała, że szybko, szybko, bo nie wjedziecie na górę. A my nie dalibyśmy rady wejść tutaj z buta, także trzeba było wracać. Ja po raz drugi chciałbym zdementować plotki, że chłopaki vlog nie mają pieniędzy i że jeżdżą po biednych krajach i śpią po namiotach, ale i piją po lasach. Za chwilę będziemy jedli ostrygi, kochani. A dzisiaj śpimy w tureckim pałacu w środku Odessy. Daleko od centrum, żeby nie było. To jest chyba najbardziej znana ostrygarnia w Odessie.
Możliwe.
O wow. No dobra, dobra.
Właśnie jedziemy po naszą nową koleżankę. Dostaliśmy na nią polecenie od znajomych z Mińska. No i mamy nadzieję, że uda nam się zobaczyć Odessę od tej strony młodych ludzi. Tak jakbyśmy chcieli ją zobaczyć.
Tak to jest, kochani, jak się umawiacie z kimś przez internet, a po wyjściu z domu nie macie internetu. Potem się nie da z nimi skontaktować.
Hi, I'm Robert. Nice to meet you.
Hi, Oskar.
Co, za chwilę wbijamy na tak zwany Privoz Market. Nie bardzo można tam filmować, dlatego też zostawiliśmy Glidecama, bo rzuca się bardzo w oczy. Podobno większość sprzedawców jest tam nielegalnie, nie odprowadzają podatków, dlatego też bardzo się wkurzają, jeżeli ich się nagrywa. Privoz? Jesteśmy właśnie na markecie Privoz, tak jak się spodziewaliśmy, jest miliard podróbek, wygląda to jak stadion dziesięciolecia w Warszawie kiedyś. Idziemy właśnie zjeść, zobaczymy, co można tutaj zjeść, ja za chwilę się wywalę na plecy, bo idę tyłem. No i generalnie tak to wygląda, no. Za chwilę ktoś nas opierdoli nagrywanie i będzie koniec.
To za nami to zniszczone i opuszczone kasyno. Podobno 10 lat temu zostało zniszczone. Nie wiemy jeszcze w jaki sposób, ale idziemy do środka zobaczyć, co tam zostało.
To, co widzicie tutaj, to kiedyś było kasyno. I najwyraźniej komuś musiało przeszkadzać, bo nie wygląda, jakby po prostu się wyprowadzili stąd.
Na każdym malunku tutaj są krzyże narysowane. Na każdym napisie.
Znaleźliśmy łazienkę kasyna. Tu widać lustro, umywalki.
Wszędzie, na każdym napisie, na każdym graffiti, na każdym rysunku. Wszędzie są krzyże. Tutaj, tutaj, tam, tu, wszędzie. Po prostu wszędzie. Tam. Wszędzie są krzyże. Co stwarza naprawdę mega, mega dziwny klimat tego miejsca.
Но имело смысл через форму. В том плане, что там есть по Британии наверняка у них есть трекинг.
To, co widzicie, to sklep z komiksami chłopaka naszej przewodniczki. Sprzedają głównie komiksy sprowadzone z Rosji, które, jak się okazuje, są półlegalne, ponieważ jest embargo na komiksy z Rosji. Więc wszystkie te komiksy teoretycznie nie powinny tu być. Ale problem jest taki, że jeśli miałoby ich w ogóle nie być, no to sklep niestety upada. Więc skomplikowana sytuacja. Ale nie ma generalnie tak, że ktoś przychodzi, to zamyka, jest trochę przymknięte na to oko. Sytuacja jest taka nie wiadomo jaka, tak jak z wieloma prawami właśnie tutaj na Ukrainie.
А, я тоже не я в курсе, что там бывает продажи там всякие очень. Но я редко.
Zajebisty zeszyt. Mógłbym mieć taki zeszyt. Ale nie dostałem się na bułgarystykę.
А, все, я понял.
Jeszcze raz.
No bo wy w teamie jesteście, tak?
O fuck, dałem. Czekaj. Nie, miałem się
Tereza.
Czekaj, czekaj, poczekaj. Dobra, trzymasz do dołu i skokiem spadasz w dół. Ja idę dołem. No nie, nie wejdziemy, bo się nie da cofnąć.
Ty, rozwaliłeś mi most.
Nie, nie, on wybucha zawsze. On sam wybucha.
Country road, take me home to the place I belong, West Virginia.
Jak puścimy. To jest melodyjka, jak się czeka, żeby pan z Airbnb pomógł znaleźć ci nocleg po tym, jak twój host z Airbnb stwierdził, że jednak ma zajęty apartament tego dnia i nie możemy tam spać, także...
I ma problem z oddaniem pieniędzy jeszcze.
Tak, i nie umie anulować rezerwacji nagle, bo musi za to zapłacić mandat, więc będzie palił Jana, że nie umie. Więc teraz jesteśmy już 8 minut, czyli kosztuje to jakieś 16 zł. Tak? Po 2 zł jest za minutę.
2,50 u mnie.
U mnie 2 chyba.
Bo ja mam takie fajne naklejki z wczoraj, które sobie kupiłem. Były bardzo drogie. I chciałbyś naklejkę, Oskar?
No.
No dobra. Czy chciałbyś piesek?
No średnio mi się podoba.
Okej.
Jaki wybór?
Czy chciałbyś dziecko z czaszką?
Nie, masz coś innego?
To były te dwie, które mi się najmniej podobają. Chcesz piłkę?
No piłka może być, no. Nie ma nic fajniejszego, czy coś.
No dobra, jesteś moim dobrym kolegą, Oskar, więc mogę ci dać kurczaka dinozaura. Ale zapamiętaj tą chwilę, dobra?
Dobra. Kurczak mi się podoba.
Z kartoszkami i
Или рис с овощами.
Ryż. Nie, a żaryny jak kartoszki?
Жареное, ну это.
A u was будет czarny кофе?
Dla mnie kafe.
Черный кофе, ну, есть.
Czarny кофе, да. Chcesz?
Z mlekiem. A dla mnie z mlekiem.
To...
А, с молоком.
A dla mnie czarny.
Боже, сначала. Я пошла готовить минут через 15.
Ja myślałem mocno nad tym, czy jednak nie wziąć tych pierogów z mięsem, co ty.
Pielmieni?
No ale stwierdziłem, że to jest za grubo dyskusja z panią i najwyżej wezmę pół od ciebie.
Ha. A to dobre.
Krzyk, no dam ci trochę kotleta.
No ale ja nie chcę kotleta, ja chcę moje pielmieni.
Z mięsem.
Jeszcze jedną.
Еще одни пельмени?
Z mięsem, da.
Z miasem.
Ну, а пельмени только с мясом, да. А, двое пельменей и три отбивные. Все.
Da.
Taczki mam.
Da.
O, leci.
Z kolei już pity?
Idzie jedna, poszła druga.
My tutaj jesteśmy na śniadanku, a tam sobie koleżanki za oknem piją tak zwany samagon, czyli jakieś takie 50, może 60%. Tutaj u stomatologa na górze jest Wi-Fi. Ja znalazłem. Także teraz młody tutaj informatyk pobiera dźwięk, który Sebek zrobił, żebyśmy mogli w końcu pierwszy odcinek do internetu wypuścić. Jesteśmy gdzieś jesteśmy za Odessą, w jakiejś takiej małej mieścinie. Fajnie. Tutaj taczki tam sprzedają.